Pytanie brzmi, dlaczego są tak długie przerwy w dostępności, od czego to zależy? Zależy to od tego, że ja nie zatrudniam pracowników. Moja pracownia to nie jest piekarnia wypiekająca codziennie, jest to jakby moje dodatkowe zajęcie i robię to tak naprawdę tylko, żeby usłużyć osobom, które wcześniej mnie poznały, no i którym staram się upiec to, co potrzebują. Na co dzień zajmuję się w innych firmach, w innych piekarniach doradztwem, uczeniem, czy pilnowaniem, czy tworzeniem takich piekarskich rewolucji, czy uczeniem młodych piekarzy, którzy zakłady prowadzą od niedawna. Więc no tym się zajmuję w międzyczasie, między pieczeniem, a później raz w miesiącu muszę się przygotować i zagospodarować czas, żeby upiec w mojej pracowni to, co jest dla Was potrzebne. Nie myślę, żebym kiedyś stał się dużym zakładem produkującym mnóstwo pieczywa, chyba że znajdę franczyzobiorców, z których wszystkiego nauczę i później będziemy coś robić wspólnie, no ale to jeszcze jest daleka droga. Marzeniem moim byłoby, żeby tego rodzaju produkty były w każdym mieście, dostępne dla każdego na świeżo, że w jakiejś małej pracowni, w jakimś mieście no ktoś po prostu dla nas to przygotuje na świeżo i jest dostępne każdego dnia. To są marzenia, które może któregoś dnia się spełnią i będę coś w tym kierunku robił. Także przerwy są 4, 5 tygodni czasem, żeby dopasować się też do Państwa oczekiwań, ale też do obowiązków jeszcze tych, które mam poza pieczeniem chleba. Dziękuję.